Witam serdecznie. Z tej strony Baca. W dzisiejszym filmiku wykonujemy misję The Last Order. Mamy zebrać 3 jary. Do tej misji troszkę słoje. Tu widzicie, tak wygląda ten słój. To jest słój green. Czyli tak. Jak widzicie, tu jar green był. Tu mamy jeden, gdzie mamy lyrę, gdzie mamy w tym obszarze. Tu mamy Last Order, tu mamy Morika, czyli na lewo od nich mamy Jar Green. Troszkę na północ jest Jar Blue, tu są Impy level 14. Przy nich zbieramy dokładnie taki sam jar. No i na wschód mamy Jar Red, czyli zbieramy te trzy jary, Blue, Red, Green. I potem mamy porozmawiać z Trevorem, czyli tu widzicie te jary. No i mamy iść do Trevora, pogadać. Ok, dojechałem do Trevora. Trevor znajduje się w forcie, tak? Tu macie Trevor Barlow w tym regionie. Wcześniej zbieraliśmy te jary. Te jary tu zbieraliśmy: Green, Jar Blue, Jar Red. Tu macie Last Order, to jest taki punkt orientacyjny mniej więcej tego miejsca, gdzie te jary zbierać. No i zbierzecie je, no i trzeba jechać aż tu do Trevora. No i mamy z nim sobie pogadać. Gdzie on mi uciekł? Dobra, tu jest.
Greetings. Hold on. Are those Morek's jars?
Sure, why not?
He arrest if you could. So while you were lo and behold, we need to find the Themis is in concern. Look around the fort.
I'll do it.
Ok, no i misja wykonana, The Last Order. Dostajemy nową. Collect Leaves, czyli mamy zebrać jakieś liście, czyli dostajemy misję Behind Enemy Lines. To wszystko w tym filmiku. Do zobaczenia.